Dzień dobry, w czwartek 3 lipca. Zacznijmy dzień z przewagą, a na sam początek podsumowanie rynków. W środę indeks WIG20 wzrósł o 0,5%, kończąc sesję na poziomie 2839 punktów. Obroty na giełdzie papierów wartościowych wyniosły 1,8 miliarda złotych, podtrzymując trend wzrostowy. Obroty na rynku głównym GPW w czerwcu wzrosły o 90,3% rok do roku, osiągając 46,35 miliarda złotych. Najmocniej wśród spółek z indeksu Blue Chip rósł KGHM, którego kurs wzrósł o 5,1% do 136 zł. Na szerokim rynku na uwagę zasługuje spadek kursu Boryszew o 9,38% do poziomu 5 zł i 80 groszy. Na rynkach zagranicznych niemiecki DAX zakończył dzień na poziomie 23 782 punkty. Indeks S&P 500 zamknął się na poziomie 6220, a Nasdaq wzrósł o 0,8% do 20 361 punktów. Wczoraj złoty się osłabił. Kurs dolara wzrósł do 3 zł 61 groszy, a kurs euro do 4 zł 26 groszy. Cena ropy WTI wzrosła o 2,7%, osiągając 67 dolarów i 22 centy za baryłkę. Czeska korona osiąga roczne szczyty dzięki silnym danym z przemysłu, które wspierają oczekiwania utrzymania restrykcyjnej polityki pieniężnej. Zasubskrybuj pełną wersję naszej prasówki, dla której ten podcast jest tylko uzupełnieniem. Subskrybując prasówkę, wspierasz rozwój naszego serwisu. Dołącz do największych firm doradczych i kancelarii prawnych w Polsce, które są już z nami. Aby dołączyć całą firmą, skontaktuj się przez b2b@businessupdate.pl.
Gospodarka i makroekonomia.
Rada Polityki Pieniężnej obniżyła stopę referencyjną o 25 setnych punktu procentowego do poziomu 5%, reagując na prognozy wskazujące na spadek inflacji CPI poniżej górnej granicy odchyleń od celu inflacyjnego w najbliższych miesiącach. Dalsze decyzje będą zależne od danych dotyczących inflacji, aktywności gospodarczej oraz czynników takich jak polityka fiskalna i sytuacja na rynku pracy. Projekcja Narodowego Banku Polskiego zakłada inflację na poziomie od 3,5 do 4,4% w bieżącym roku, od 1,7 do 4,5% w roku 2026 oraz od 0,9 do 3,8% w 2027. PKB ma osiągnąć od 2,9 do 4,3% w roku 2025. Komentarze analityków. ING Bank Śląski. Decyzja o obniżce stóp jak najbardziej uzasadniona. Kolejne cięcie możliwe po wakacjach. PKO BP. Cel inflacyjny nie jest zagrożony. Gospodarka potrzebuje wsparcia. Portu. Dzisiejsza zaskakująca obniżka stóp może być początkiem nowego cyklu. Bank Pocztowy. Kolejna obniżka bardziej prawdopodobna w październiku lub listopadzie. Erste Group. Następna obniżka we wrześniu o 25 lub 50 punktów bazowych.
Główny Urząd Statystyczny podał, że mediana wynagrodzeń w gospodarce narodowej w styczniu wyniosła 6882 zł i 80 groszy. Stopa bezrobocia w maju w Polsce wyniosła 3,3%, natomiast w strefie euro 6,3%. Unijny system ETS-2 wprowadzany od roku 2027 obejmie opłaty za emisję CO2 w sektorze transportu i budynków, co może podnieść koszty tankowania i ogrzewania, pogłębiając ubóstwo transportowe w Polsce. Społeczny Fundusz Klimatyczny z budżetem 65 miliardów złotych na lata 2026-2032 ma złagodzić te skutki. Polskie Stowarzyszenie Nowej Mobilności krytykuje projekt planu społeczno-klimatycznego za niewystarczające wsparcie dla transportu indywidualnego oraz za promowanie przestarzałych technologii, takich jak autobusy CNG. Proponowane są zwiększone inwestycje w mikromobilność, infrastrukturę ładowania oraz program leasingu społecznego. W roku 2024 udział węgla w produkcji energii elektrycznej w Polsce spadł do rekordowo niskiego poziomu 56,2%, natomiast odnawialne źródła energii osiągnęły 29,4%. Brak spójnej strategii krajowej oraz bariery legislacyjne spowalniają transformację energetyczną. Mimo odejścia od rosyjskich surowców, Polska zapłaciła 112 miliardów złotych za import paliw kopalnych w roku 2024. Ministerstwo Infrastruktury informuje, że intensywny ruch na kanale elbląskim powoduje niszczenie brzegów. Komisja Odpowiedzialności Konstytucyjnej Sejmu 8 lipca ustali dalszy plan prac nad wnioskiem o Trybunał Stanu dla prezesa NBP. W ramach obrony europejskich producentów nawozów Unia Europejska wprowadza progresywne ceła, począwszy od 6,5% na import z Rosji i Białorusi. Spread między rentownościami dziesięcioletnich obligacji Włoch i Niemiec spadł do 90 punktów bazowych, najniżej od 15 lat. Stany Zjednoczone. Ustawa o nazwie Big Beautiful Act została przegłosowana w Senacie. Donald Trump rozważa dwóch lub trzech kandydatów na następcę Jeroma Powella na stanowisku prezesa Rezerwy Federalnej. Prezydent Trump ogłosił, że nie przedłuży terminu na wprowadzenie wyższych ceł. Taryfy zaczną obowiązywać 9 lipca bez zmian. Zdaniem analityków liczne zwroty akcji premiera Keira Starmera w sprawie reform socjalnych doprowadziły do utraty planowanych oszczędności w brytyjskim budżecie i zniszczyły margines fiskalny wymagany do przestrzegania lokalnych reguł finansowych.
Biznes.
PGE widzi potencjał Bełchatowa dla elektrowni jądrowej po optymistycznych wynikach analiz. Wstępne wyniki badań geologicznych i środowiskowych przeprowadzonych przez renomowane instytucje wskazują, że teren w Bełchatowie może spełniać rygorystyczne wymagania dla budowy elektrowni jądrowej, poinformował prezes PGE Dariusz Marzec. Otwiera to drogę do dalszych badań środowiskowych i lokalizacyjnych zgodnych z prawem krajowym i międzynarodowym. PGE planuje wydać kilkaset milionów złotych na analizy w trzech potencjalnych lokalizacjach: Bełchatowie, Turowie i Koninie do roku 2035.
Spółka CPK po protestach firm takich jak Budimex, Mirbud i Samsung złagodziła wymagania przetargowe na budowę terminala pasażerskiego wartego ponad 5 miliardów złotych, m.in. obniżając progi przychodów i wydłużając okres referencji do 15 lat. Polskie firmy krytykują ograniczenie dialogu konkurencyjnego do 5 oferentów, co może faworyzować międzynarodowe korporacje, podczas gdy Samsung kwestionuje punktację za projekty pozalotniskowe, uznając ją za dyskryminującą dla globalnych graczy z doświadczeniem lotniczym. CPK zapowiada dalsze przetargi o wartości 18 miliardów złotych, które mają zaangażować polskie firmy. Spór o kryteria ma rozstrzygnąć Krajowa Izba Odwoławcza. Polska Grupa Górnicza i Bioeko. Grupa Tauron podpisały list intencyjny, który zakłada współpracę w gospodarczym wykorzystaniu odpadów wydobywczych, takich jak skała płonna, do tworzenia pełnowartościowych produktów w ramach gospodarki obiegu zamkniętego. Obie spółki planują zawarcie konkretnych umów do końca maja 2027. Allianz Trade, największy ubezpieczyciel należności w Polsce, od 2026 roku stanie się oddziałem belgijskiej firmy Euler Hermes. Pozwoli to zaoszczędzić kilka milionów euro na kapitale i wykorzystać rating AA- grupy Allianz w relacjach z bankami i firmami faktoringowymi. Zmiana umożliwi szybsze wdrażanie nowych produktów, takich jak ubezpieczenia ryzyka sprzeniewierzenia i średnioterminowe polisy należności, co ma przynieść kilkunastoprocentowy wzrost biznesu. Tomra Collection Poland, lider w dostawie automatów zwrotnych, zwiększyła w roku 2024 przychody o 136%, osiągając 100 milionów 800 tysięcy złotych, przygotowując się do startu systemu kaucyjnego w Polsce od 1 października 2025 roku. System obejmie butelki PET, puszki i szkło wielokrotnego użytku. Superauto.pl, lider sprzedaży samochodów online w Polsce, rozpoczął sprzedaż używanych aut dostawczych, oferując na start 300 wyselekcjonowanych pojazdów i planując zwiększenie oferty do 1000 do końca lipca 2025 roku. Komisja Nadzoru Finansowego wyraziła zgodę na powołanie Andrzeja Klesyka na prezesa PZU. Rada Nadzorcza poszukuje prezesa dla H. Cegielski, fabryki pojazdów szynowych. A teraz krótki flash wiadomości biznesowych ze świata. Amerykańskie banki zwiększają dywidendy i skup akcji po pozytywnych wynikach testów warunków skrajnych. Microsoft ogłosił zwolnienie około 9 tysięcy pracowników, czyli około 4% załogi. To kontynuacja cięć rozpoczętych w maju 2025 roku. Firma upraszcza strukturę i obniża koszty zarządzania, koncentrując się na inwestycjach w sztuczną inteligencję. Nowy dyrektor generalny Intela rozważa istotną zmianę modelu działalności produkcyjnej dla klientów zewnętrznych, co może oznaczać kosztowną korektę strategii.
W czerwcu Tesla odnotowała wzrost sprzedaży elektryków wyprodukowanych w Chinach o 0,8% rok do roku, dostarczając 71 599 pojazdów, przerywając tym samym ośmiomiesięczną serię spadków. Cinemex Holdings USA, właściciel sieci kin CMX Cinemas, po raz drugi w ciągu ostatnich 5 lat złożył wniosek o upadłość.
Transakcje i finansowanie.
Enter Air, największa prywatna linia lotnicza w Polsce, nabyła wszystkie udziały w warszawskim centrum szkoleniowym od amerykańskiej firmy AFG, w którym od roku 2020 szkoli pilotów na symulatorze Boeingów 737. Przejęcie pełnej kontroli nad centrum wyposażonym w symulator CAE ma zredukować koszty szkolenia i zwiększyć samowystarczalność przewoźnika. Linia planuje także uruchomienie symulatora B730 MAX oraz makiety kabiny pasażerskiej do szkoleń personelu pokładowego w zakresie procedur bezpieczeństwa. Voxel nabył 100% udziałów w spółce Proscan prowadzącej w Malborku badania rezonansu magnetycznego finansowane przez NFZ za szacowaną kwotę 7,98 miliona złotych. Ostateczna cena zależy od wartości zobowiązań i środków pieniężnych spółki. Transakcja wpisuje się w strategię rozwoju Voxel, zakładającą rozbudowę sieci pracowni diagnostyki obrazowej i zwiększenie liczby wykonywanych badań. Polski startup Protein Resources pozyskał 9,5 miliona euro z programu EIC Accelerator na rozbudowę zakładu pilotażowego pod Siedlcami, który będzie produkował 100 ton białka owadziego rocznie z odpadów grzybowych oraz na uruchomienie pierwszej w pełni autonomicznej fabryki. Firma, wykorzystując sztuczną inteligencję, opracowuje koncentraty białkowe i odpowiednik wołowiny dla premium pet food, eliminując koszty utylizacji i redukując emisję gazów cieplarnianych. Wcześniejsze wsparcie w wysokości 6 milionów złotych od Smok Ventures i Bitspiration Booster pozwoliło zoptymalizować cykl produkcyjny, a nowe finansowanie przyspieszy masową produkcję zrównoważonych źródeł białka. GK Immobile ogłosiła wezwanie na 34,27% akcji PJP Makrum po 15,70 zł za sztukę. Eurotel zaprasza do sprzedaży do 562 238 akcji w cenie 24 zł za sztukę. Goldman Sachs liderem obrotów na rynku akcji GPW w czerwcu, na drugim miejscu Bank of America. PARP uruchamia szkolenia dla startupów z branży medtech i fintech. Hiszpański Banco Santander zgodził się na zakup brytyjskiej filii TSB od Banco Sabadell za 3,6 miliarda dolarów. EQT rozpoczął sprzedaż mniejszościowego pakietu w włoskiej spółce Radius Global Infrastructure. Wycena przekracza 1,2 miliarda dolarów.
Warburg Pincus nabył pakiet większościowy w niemieckim producencie kasków Uvex Group. Wycena wynosi 942 miliony dolarów, uwzględniając dług. Giełda Euronext prowadzi rozmowy w sprawie przejęcia ateńskiej giełdy papierów wartościowych za 470 milionów dolarów. Francuski BNP Paribas sfinalizował przejęcie działu zarządzania aktywami AXA, tworząc grupę o wartości 1,8 miliarda dolarów AUM. Beckett Lane Ventures przejął włoski klub AC Monza od rodziny Berlusconich. Brainlab opóźnia IPO we Frankfurcie o wartości 378 milionów dolarów po wycofaniu się inwestorów. Devco Partners pozyskał 613 milionów dolarów na fundusz kontynuacyjny dla firmy energetycznej Vexvi. Firmy naftowe z Zatoki Perskiej ograniczają tempo transakcji, których łączna wartość wynosi 60 miliardów dolarów w związku ze spadkami cen ropy. Big Beautiful Bill może otworzyć rynek obligacji kosmicznych. Figma złożyła dokumenty na IPO w USA. Wartość firmy po upadku transakcji z Adobe to 12,5 miliarda dolarów. Intralot zgodził się na zakup działu kasyn online Bally's za 3,2 miliarda dolarów. Thoma Bravo prowadzi rozmowy w sprawie przejęcia Verint Systems za 1,1 miliarda dolarów. Grammarly przejmuje startup mailowy Superhuman, wyceniony w roku 2021 na 825 milionów dolarów. Axian Telecom rozważa przejęcie afrykańskiej spółki Jumia Technologies. Kapitalizacja wynosi około 500 milionów dolarów. Bain Capital i Warner Music tworzą wspólne przedsięwzięcie o wartości 1,2 miliarda dolarów, planując zakup katalogów muzycznych, w tym potencjalnie Red Hot Chili Peppers, za ponad 300 milionów dolarów. XAI Elona Muska pozyskało 5 miliardów dolarów w ramach finansowania mieszanego. Search AI, konkurent Scale AI, pozyskał 1 miliard dolarów w pierwszej rundzie finansowania. Genesis AI pozyskał 105 milionów dolarów w rundzie seedowej na rozwój modeli danych dla robotyki.
Prawo i podatki.
Trybunał Arbitrażowy w Sztokholmie wydał częściowy wyrok w sprawie rozliczeń Orlenu z Gazpromem za zakup gazu w ramach kontraktu jamalskiego od listopada 2017 roku. Trybunał oddalił roszczenia obu stron i ustalił nową, wyższą cenę kontraktową od 1 stycznia 2018 roku. Orlen szacuje, że do zapłaty na rzecz Gazpromu przypada około 290 milionów dolarów, przy czym pierwotnie Gazprom żądał 1,7 miliarda dolarów. Strony mają wspólnie uzgodnić sposób i termin rozliczeń. Mobruk ma do zapłaty 52,4 miliona złotych na rzecz Urzędu Marszałkowskiego Województwa Dolnośląskiego. Środki te mają zabezpieczyć potencjalne zobowiązania za opłaty podwyższone z lat 2018 i 2019, ale spółka planuje wnieść pozwy sądowe. Ministerstwo Sprawiedliwości opublikowało projekt ustawy mającej przyspieszyć postępowania frankowe.
Rada Ministrów przyjęła trzy projekty nowelizacji ustaw w ramach pakietu deregulacyjnego. Pierwszy – uproszczenie postępowań spadkowych. Sądy będą wydawać jedno postanowienie, a nie trzy. Notariusze będą mogli elektronicznie zgłaszać wpis do księgi wieczystej. Drugi – zmiany w kodeksie postępowania cywilnego dotyczące licytacji. Zasadą ma być forma elektroniczna za pośrednictwem platformy e-licytacje. Trzeci – zmiany w kodeksie spółek handlowych oraz przepisach o praniu pieniędzy i odpowiedzialności podmiotów zbiorowych. Skrócenie zakazów zasiadania w organach spółek, uproszczone postępowania konsensualne wobec firm oraz zniesienie odpowiedzialności karnej za błędne zgłoszenia podejrzanych transakcji. Zastąpiona zostanie karą pieniężną do 1 miliona złotych. Rząd przyjął ustawę umożliwiającą publiczne udostępnienie informacji z wykazu podatników VAT w wyszukiwarce firm biznes.gov.pl. Ministerstwo Sprawiedliwości zrezygnowało z planu informowania obywateli o zastosowanych wobec nich podsłuchach, tłumacząc to potrzebą głębszej reformy kontroli operacyjnej. Ministerstwo Rodziny, Pracy i Polityki Społecznej proponuje nowe przepisy BHP dotyczące upałów. Maksymalna temperatura w pomieszczeniach miałaby wynosić 35 stopni Celsjusza, a przy pracy ciężkiej na zewnątrz 32 stopnie. Przepisy mają wejść w życie 1 stycznia 2027 roku. Minister finansów potwierdził, że PIT 11 może być doręczony w dowolnej formie, także listem zwykłym, ale to pracodawca musi wykazać skuteczne doręczenie. Z badania Eurobarometru wynika, że tylko 1% przedsiębiorców w Polsce bardzo dobrze ocenia niezależność sądownictwa. To najgorszy wynik w całej Unii Europejskiej. Prezes UOKiK zajął 7. miejsce w rankingu wiarygodności i niezależności organów antymonopolowych w UE. Prezes UODO jest krytykowany za przewlekłość postępowań w sprawach RODO. Wiele trwa od 2018 roku. W aplikacji Mobywatel można już złożyć wniosek o dowód osobisty, zgłosić utratę paszportu i sprawdzić dane meldunkowe. Transport betonu zostanie objęty systemem SENT. Monitoring obejmie również dostawy do osób fizycznych. KAS poinformowała, że wycofano zalecenia dotyczące tzw. pism behawioralnych, ale mogą być one stosowane przy czynnościach sprawdzających. NSA orzekł, że wynagrodzenia dla członków organów spółek nie są dietami i podlegają opodatkowaniu PIT. Nie trzeba sporządzać lokalnej dokumentacji cen transferowych, jeśli powiązania wynikają wyłącznie ze Skarbem Państwa. Parlament Europejski głosować będzie 10 lipca nad wnioskiem o wotum nieufności wobec Komisji Europejskiej. Z raportu KE wynika, że w zeszłym roku kraje UE wprowadziły 466 zmian w prawie podatkowym. Ferrari odzyskało prawo do znaku towarowego Testarossa. Sąd unieważnił wcześniejszą decyzję o jego utracie.
We Francji wprowadzono zakaz palenia papierosów w parkach, na plażach, przystankach, przy bibliotekach, szkołach i basenach. Grzywna wynosi 135 euro. CBS, właściciel stacji Paramount, zawarła ugodę z Donaldem Trumpem w sprawie pozwu dotyczącego wywiadu wyemitowanego w październiku. W procesie Seana Didiego Combsa ława przysięgłych ma kontynuować obrady, rozstrzygnięto 4 z 5 zarzutów. Trwa spór o zarzut spisku w celu wymuszenia. To już wszystkie informacje w podcaście. Więcej wiadomości dotyczących transakcji, danych i badań rynkowych oraz wyników finansowych i rekomendacji znajdą Państwo w naszej prasówce, na którą można zapisać się na businessupdate.pl. Subskrybując prasówkę wspieracie powstawanie podcastu. Życzymy owocnego dnia i do usłyszenia w kolejnym wydaniu.